Istnieją również gitary elektryczne, które mają dosyć nietypowe układy przetworników, niespotykane aż tak bardzo często jak te, które już sobie już omawialiśmy, czyli H H, S S S, H S S i H S H. Tutaj mamy gitarę z układem H S, czyli mamy singla pod gryfem i humbuckera, i humbuckera pod mostem. Ten humbucker się nam nie rozłącza, chociaż mógłby, wtedy mielibyśmy dwa single. Jest to taki układ, który już trzeba wybrać świadomie. Jest to taki układ, który no nie jest, jak mówię, bardzo, bardzo popularny, ale również przyniesie fajne, fajne właściwości brzmieniowe. Tutaj akurat jest on na trójpozycyjnym przełączniku i bez problemu e, uzyskamy bardzo fajne, ciekawe barwy, zupełnie inne od tego humbuckera, e, używając e, tego singla, co powoduje, że ta gitara również ma swoje ciekawe, tuzinkowe walory brzmieniowe. Więcej treści gitarowych wiadomo gdzie.